Hej, hej, to znowu ja. Byłem się przejechać tym czymś trójkołowym i no, że go trzymam w garażu, tak się zastanawiam, co by tu jeszcze ze sobą zabrać, bo jednak no jeszcze sporo tu tego zostało, chociaż już ze 30 mam w domu. Tutaj DS27, tam DS20, w gablocie jeszcze RMS 817, ale to już większość zepsute. Znaczy DS27 jest sprawny, DS20 jest sprawny, ale z nimi mi się nie pali, bo one tak średnio grają. Jeszcze tam JVC NB200 stoi, dwa turbobasy, ale one też niezbyt sprawne, dlatego w domu mi nie szczególnie potrzebne.
Jeszcze tylko kilkanaście sekund i będzie godzina piąta i to będzie druga i ostatnia godzina audycji Trójka Ludzi. Zaprezentują dziś Irena Damian, nazywam się Małgorzata Łukowska, no i zapraszam Państwa do wspólnego wstawania tańca.
CR9000, ten wielki kondor, on będzie szedł do Kuby, także go będę pakował, to też niech stoi w garażu.
Już Państwa zmuszać nie będę, zwłaszcza że nie chcę tego Ania Dąbrowska.
W sumie z radiomagnetofonów to się opłaca jeszcze wziąć tylko C45L Panasonica, bo jest mały i dosyć mocny.
Patrycja Dajcz i Ania Dąbrowska właśnie teraz w Trójce punktualnie piąta.
Chyba FS420 pójdzie do szafki, a tego C45L sobie do kibelka zabiorę, bo on gra całkiem ładnie, mocno, jedyne co to mu trochę przestrzeni brakuje, ale w kibelku mam takie dosyć puste to pomieszczenie, także tam echo jakieś będzie się niosło. Myślę, że on tam będzie na pewno się lepiej sprawował niż mały FS420, który tam gra trochę tak jednak pukająco plastikowo w tym małym, pustym pomieszczeniu. No, co tu jeszcze jest? No, raz, dwa JVC, drugi Turbobass to 3, C45 zabieram to 4, DS27 to 5, DS20 to 6. To co w gablocie to nawet nie liczę, bo to wszystko szroty. CR9000 do naprawy 7. No i chyba wszystko. Nie wiem, czy tu jeszcze się coś kryje gdzieś w zakamarkach garażu, ale chyba nie. Jeszcze tylko w domu jest mały D500. Znaczy u rodziców. On tam niech sobie będzie, bo on też mi nic nowego nie wniesie w domu. Także zabieram C45L i idę na chatę.
Dobra, to taki szorcik, bo nic w sumie więcej tutaj do powiedzenia nie ma. Diorkę to będzie trzeba zabrać autem, bo hulajnogą to bym musiał się z nią 3 razy katulać, kolumnę każdą z osobna, bo dwie kolumny za wielkie, żeby je naraz zabrać. Segmenty też nie będę wiózł z kablami na hulajnodze, także to trzeba zabrać w auto. Dobra, to na tyle. Biorę tego małego panaska i uciekam. Dobra, już w domu, ale wpadłem na inny pomysł. Ten mały Panasoniczek w kibelku zostaje, FS420. W sumie źle tu nie gra, może być. A teraz idziemy do C45L, bo już mam na niego pomysł. Dobra, musiałem go podłączyć. Z tego co pamiętam, on nawet po naprawie trochę ta głowica tak jakby nie dociskała, jakby trochę płynność tracił. Chociaż no po naprawie na pewno się poprawiło, ale i tak nie na wszystkich kasetach on gra dobrze, ale dawno go nie słuchałem. Zobaczmy chociażby na tym samym Topłanie, co testowałem te małe Panasoniki. Co je ma to przewijanie? No, tak trochę traci, gubi płynność trochę. No ale nie, no zdecydowanie gra najlepiej z tych mniejszych Panasoników. Zdecydowanie najlepiej gra. Bo on też jest niewielki. Ale no jednak trochę większy niż tamte małe Panasoniczki. I on ma te kolumienki takie odczepiane jak komputerowe. A pomysł na niego mam taki, że podłączę go pod ten mały telewizorek tutaj, pod laptopa nagłośnienie i pod magnetowid. On kiedyś tak mi służył jako nagłośnienie do magnetowidu na tym małym telewizorku. No i teraz jak będzie podłączony pod ten mały telewizorek, to jednocześnie i magnetowid będzie nagłaśniał. Moje stare teledyski będę sobie na nim słuchał i muzyka z laptopa, chociaż to z laptopa to ja i tak muzyki nie słucham, no ale ogólnie jako nagłośnienie do laptopa, o ile go będę podłączał, znaczy używał do czegokolwiek, oprócz drukowania grafików do pracy.
Ona mnie, byłem szczęśliwy, jakby we śnie. Kochałem ją,
Dobra, ale kołysankę trochę pogonię. Gra dobrze. On w sumie to był porównywalny nawet do DT75, do Kondorów, przynajmniej do tego starszego Kondora, trochę słabszego. Tyle, że no, słuchając głośniej, ten bas nie może być na maksa, bo dudni. Ale ta kaseta akurat jest cicho nagrana. Ale no co z tego, jak daję na maksa, też harczy. Tego ja słucham go tak na pół basu, trochę powyżej. Tak jest według mnie prawidłowo. Nie, no ładnie gra, ładnie gra, nawet z tej kasety ładnie gra. Gdzie tu się na radio przełączało? Tak się dawno nim nie bawiłem.
Muzeum. Skąd mam wiedzieć, dokąd iść? A może pomilczymy razem gdzieś? Potem wiatr obudzi nas ze snu, rozwieje niepotrzebnych myśli chłód. A gdyby na niebie zabrakło nam gwiazd, powiedz mi ty, wracać mam.
No radio na pewno gorzej nie gra od tych kaset moich chińskich TDT-ek.
To tylko chwila, chcę być
Radio jakby nawet trochę ładniej gra.
przy tobie.
Także to też jest fajny mały Panasoniczek, który już nie będzie stał gdzieś w garażu na samym dnie piramidy, tylko za chwilę go ustawię i pokażę Wam, jak on będzie się spisywał, znaczy jak on będzie tutaj służył. Aha, no jeszcze zanim go podłożę, to zobaczcie, ja kable od kolumn odpiąłem, bo one są potrzebne tylko wtedy, kiedy się kolumny chce rozstawić, a ja ich rozstawiał nie będę, żeby mi tam gdzieś spadały, przesuwały się. Mi wystarczy taki rozstaw. On i tak ma około pół metra długości, także wystarczy taki rozstaw. To mniej więcej coś jak głośniki w telewizorze.
No i tak wystarczy. A no nie ma kabli, bo on ma styki w kolumnach. Jak się kolumny podłącza do obudowy, to one załączają, dlatego kable można odłączyć, jak się nie odpina kolumn, co jest właśnie ciekawą sprawą w tym C45L. Ale dobra, już się biorę za ustawianie go na właściwe miejsce. Dobra, trochę mi to zajęło, bo musiałem kabel DIN 5 znaleźć. A że się przeprowadzałem, to trochę bałagan miałem, ale już podłączyłem, bo C45L nie ma cinchami ani jack-jack, tak jak mi się wydawało, tylko jednak tym DIN-em trzeba było podłączyć. Ale już jest, już stoi tak jak chciałem. Jest właśnie trochę wyżej, bo siedząc w tym fotelu musiałem fotel obniżać na maksa, bo jak dla mnie trochę ten monitor, czy no on mi służy jako monitor, to jest telewizorek, był trochę za nisko. Format ekranu jakiś zmienię taki, może 4:3 nie, tylko taki rozciągnięty 16:9. O, takie coś może być. No i to jest z magnetowidu, moja jedna z pierwszych kaset wideo nagrana chyba 91 czy 92 rok, jakoś tak, a może dalej, już nie pamiętam, musiałbym tam zajrzeć, bo gdzieś tam mam napisane, nie widzę stąd. No ale to są jakieś tam początki lat 90. Ta kaseta. No i C45L sobie tutaj na pewno o wiele ładniej gra niż te głośniczki badziewne z tego telewizorka.
When my heart is feeling tight, I feel heartache, I feel pain.
No, także C45L znalazł fajne zastosowanie. Tylko on mi teraz, znaczy ten telewizorek mi teraz te kondory trochę tam zasłania, że ich nie widać na tej półce. No ale tak mi jest wygodniej, przynajmniej nie będę miał tak bardzo nisko ten telewizorek. Mam głośniki komputerowe, <laughs> no bo one jak się odepnie, to są jak komputerowe, tylko że ja nie lubię rozpinanych. Do magnetowidu nagłośnienie, ale dobra, że się powtarzam, film będzie już długi, to kończę to. A jeszcze nie wiem, czy mnie za muzykę nie zablokują, bo zawsze jak pokazuję te kasety wideo na filmach, to zaraz blokują, także wyciszam to. Mam nadzieję, że to przejdzie. Także kończę, zmykam, hejka.